Yy, Patryk, yy, no już po wszystkim. Czujesz się teraz już bardziej wyluzowany?
Ja cały czas, całe życie jestem wyluzowany, dlatego nie wiem, skąd takie pytanie, no ale na pewno cieszy wygrana.
Nie było ciśnienia przed meczem jednak? Nie było jakiejś takiej spiny, dodatkowej motywacji, że to jednak trzeba, że musi się udać, nie ma Hancocka, nie ma Dobruckiego? Wierzyłeś w to od początku, że, to, że ten sukces jest możliwy?
Yy, wiedziałem, znaczy wiedziałem, po prostu skoro winobranie było udane, to wydaje mi się, że zawody też były udane i z taką właśnie, z takim optymistycznym podejściem podeszedłem do dzisiejszych zawodów.
Co się stało w takim razie? Nie wiem, że zagrało nam wszystkim w końcu. Tor był równy, rozumiem, dla wszystkich, a my co, zaskoczyliśmy Gorzowian?
Nie wydaje mi się, tor był normalnie przygotowany, bez żadnych, że tak powiem, sztuczek, ani, nie wiem, dziur. Po prostu był równy dla każdego. Nie wiem, czym było spowodowane takie nasze wyjścia do gry spod taśmy, po prostu udało nam się wygrać i tyle.
Dziękuję.
Do Bydgoszczy, dlatego jakieś szybkie przygotowanie sprzętu i lecimy zaraz, znaczy jutro, znaczy się lecimy do Bydgoszczy.
No właśnie. A w niedzielę Leszno. Chyba po takim spotkaniu jak dzisiaj to faworyt jest tylko jeden.
Nie wiadomo, to tylko sport.
Mieliście tru- trudne zadanie, wydawało się odrobić osiem punktów. Tymczasem udało się osiemnaście. Od samego początku <clears throat> prowadziliście i musieliście tego pilnować. Jaka, jaki nastrój panował w parkingu?
Wyśmienity był nastrój i od początku zawodów, można powiedzieć, optymistycznie ja bynajmniej patrzyłem na wynik. No i udało nam się wygrać dzięki temu.
Jakaś dodatkowa motywacja? Nie jechał Greg Hancock, było trochę ciężej, trzeba było zastosować Z Z-kę. To dało jakiejś dodatkowej motywacji w tym wszystkim?
To znaczy nie wiem, wczorajsza drużyna w Szwecji również jechała bez Hancocka, wygrała, dlatego poszliśmy za ciosem i też nam się udało wygrać.
Yy, niedziela, jedziemy już do Leszna. Wiadomo, że yy, Leszno może odjechać spotkanie na swoim torze. Taka jest decyzja Trybunału P Z M O T. Yy, jak ty czujesz się na torze leszczyńskim?
Tak, na razie bez zarzutów. Na wszystkie, można powiedzieć, w tym roku imprezy były tam udane. Mam nadzieję, że również w niedzielę będzie to dobre spotkanie dla mnie i dla drużyny.
Jest apetyt na złoto?
Jak zawsze.
Dzięki.